Witam Państwa, dziękuję za liczne przybycie wszystkim przedstawicielom mediów. Dziękuję za przybycie przedstawicielom mojego sztabu, prezesowi Ruchu Narodowego, posłowi Robertowi Winnickiemu, kolegom z partii Korwin, sekretarzowi Wojtkowi Ziółkowskiemu, Michałowi Jelonkowi. Dziękuję Wam wszystkim za przybycie. Dzisiaj dla nas uroczysta chwila, przedstawiamy hasło kampanii wyborczej, hasło, pod którym będziemy pracować przez następne ponad 2 miesiące. Przedstawiamy to hasło wyborcze właśnie tutaj na krakowskim Przedmieściu, na chodniku przed Pałacem Prezydenckim, o który walczymy. Walczymy, przypomnę, o wejście do drugiej tury i o zwycięstwo, o urząd głowy państwa, o najważniejszy urząd w Polsce. Ja reprezentuję połączone siły ideowej prawicy, prawicy wolnorynkowej, prawicy narodowej, prawicy konserwatywnej i nie przedłużając, spróbuję teraz to hasło Państwu zaprezentować. Proszę bardzo. Przedstawiam hasło kampanii wyborczej. To hasło brzmi Naprzód Polsko. Naprzód Polsko to hasło, pod którym idziemy w tych wyborach. Naprzód Polsko to hasło wyrażające dynamizm naszych środowisk. Naprzód Polsko to hasło wyrażające aspiracje, niezaspokojone aspiracje naszego narodu, naszego społeczeństwa do Polski, która będzie lepsza, do Polski, która będzie oparta na naszych ideałach. Przypomnę, są to ideały właśnie wolnościowe, ideały konserwatywne, tradycyjne, są to ideały narodowe i patriotyczne. Pod tymi hasłami nasze środowiska będą pracować. My chcemy, żeby Polska się rozwijała, żeby nie była tłamszona niepotrzebnymi regulacjami ani z kraju, ani z zagranicy. Chcemy, żeby Polska była dumna, była silna, żeby nikt Polsce nie narzucał, pod jakimi wartościami mamy budować swój porządek prawny, swój porządek ustrojowy. Będę te wszystkie wątki w kampanii wyborczej podczas konwencji regionalnych i konwencji ogólnopolskiej rozwijał. Uszczegółowienie tego hasła będzie prezentowane właśnie między innymi 14 marca na konwencji ogólnopolskiej mojej kampanii prezydenckiej, na którą już w tej chwili zapraszam.